Bardzo dziękujemy chórowi. Przepięknie śpiewaliście. Bardzo Wam dziękujemy.
O narodzinach Jezusa. Dlatego tak jak dzieci, wszyscy jesteśmy dziećmi, mówmy. Aniele Boży, stróżu mój, Ty zawsze przy mnie stój. Rano, wieczór, we dnie, w nocy, bądź mi zawsze ku pomocy. Strzeż duszy ciała mego i zaprowadź mnie do żywota wiecznego. Amen. Mówmy w to, że nam aniołowie towarzyszą. Oddaję mikrofon.
Ostatnia dnia, godzina, Bóg się dzisiaj narodził. Ostatnia dnia, przyszła godzina, Bóg się dzisiaj narodził. Jezu malusieńki, zechciej nas wysłuchać. Zaniechajmy sporów, sprzeczek, lepiej puścić się w taneczek.
Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej brodzi. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo. Aniołowie się radują, pod niebiosy wyśpiewują. Gloria,
Nie mogę spóźnić się, nie mogę spóźnić się. Gdzie gwiazdeczko mała świeć, do Jezusa prowadź mnie. Świeć, gwiazdeczko mała, świeć, do Jezusa Narodził się, Bóg wstąpił na ziemię. Narodził się, by uratować mnie. Narodził się, nie zostawił mnie. Dawaj pan, panie Mariuszu. Dawaj pan, panie Mariuszu. Czekają tam Józef i Maria, śpiewają nam. Historia, ta historia.
Dostrzec tak, jak dostrzegły je oczy mędrców. Wyruszamy razem z trzema królami. Każdy z nich poszukuje Boga, każdy pochodzi z innego obszaru świata. W naszym orszaku kroczy król europejski, azjatycki i afrykański. Król europejski Melchior wyrusza na poszukiwanie dobra i odkrywa, że dobrem jest Bóg oraz że może ono mieszkać w ludzkim sercu. Król azjatycki Baltazar poszukuje prawdy w nauce i studiowanych księgach, znajduje odpowiedź, że Bóg jest prawdą. Król afrykański Kacper poszukuje piękna miłości. Królów w odniesieniu, w znalezieniu tego, czego szukają. Każdy z orszaków ma swój okrzyk, którym powitają narodzonego w Betlejem Syna Bożego. Orszak europejskiego króla Melchiora zakrzyknie. Ja powtórzę te or, o, o, okrzyki i zapraszam wszystkich do wspólnego okrzyku. Serce człowieka, Bóg na ciebie czeka. Dobro na świecie daje Boże dziecię. I wszyscy razem. Serce człowieka, Bóg na ciebie czeka. Dobro na świecie daje Boże dziecię. Orszak azjatyckiego króla Baltazara będzie głosił: stwierdzono dawno, Chrystus jest prawdą, w nauce i księgach Boża jest potęga. Stwierdzono dawno, Chrystus jest prawdą, w nauce i księgach Boża jest potęga. Razem. Stwierdzono dawno, Chrystus jest prawdą, w nauce i księgach.
Maryja Panna, Maryja Panna, dzieciątko piastuje. I Józef święty, i Józef święty, ona pielęgnuje. Chrystus się rodzi naszą Anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
A dokąd wyjdziecie, ludziska? No? Do Betlejem, a to chyba nie w tę stronę, to tam. W tę stronę jesteście pewni? A po co tam idziecie? Dziecko się urodziło. A jakie dziecko?
A Jezusek malutki.
Jezusek malutki, a to po co wy do niego idziecie?
Ukłonić się mu.
Ukłonić, a to po co?
A chodź i zobaczysz sam po co. Chodź z nami, to ci pokażemy.
A ja nie, nie widzę w ogóle sensu, no ludzie. Dobra, chcecie tam iść? Bardzo chcecie tam iść, tak? Bardzo. No dobra, to ja wam nie bronię. Ale mam dla was lepszy pomysł. Tak, no bo możecie iść tędy, bo ja wiem, gdzie to jest. Możecie iść tędy, ale tutaj jest po pierwsze dłuższa droga, po drugie tam się nic nie dzieje i no to, to nie ma sensu iść. Chodźcie lepiej tu. Tu jest krótsza droga. Przejdziecie raz tą trasą, to ją po prostu pokochacie. Tam za rogiem ja mam swoją karczmę. Posłuchajcie, miejsca jest tyle, że się spokojnie wszyscy pomieścimy. Żarcia i picia jest po sam dach. Spokojnie wszyscy się najecie, napijecie się i jeszcze tak pysznie to jeszcze nigdy żeście w życiu nie jedli. Naprawdę po prostu palce lizać, ścianę mazać. I, ale mało tego, mało tego, to wszystko za darmo. No, posłuchajcie. Usiądziecie sobie spokojnie w cieple, gdzie na tym mrozie będziecie stali. Nie wiadomo po co, nie wiadomo gdzie idziecie w ten mróz. No ludzie. Usiądziecie sobie chwileczkę u mnie i w ogóle przemyślicie, czy to jest dobry pomysł, żeby w ten mróz iść gdzieś tam nie wiadomo gdzie i po co.
Czy jest ktoś zdecydowany i za diabłem? Na nic swoje pokusy, diable. Idziemy drogą, którą sami sobie wyznaczyliśmy, którą nam gwiazda wskazuje.
Ale jeszcze chwilkę, jeszcze chwilkę, bo skoro nawet ciepło i jedzenie was nie przekonuje, no to skoro już chcecie tam iść, no to proszę bardzo, idźcie, ale przynajmniej coś osiągnijcie. Ja proponuję wam coś, o czym wszyscy marzycie. A tym czymś jest po prostu władza. Każdy z was marzy o władzy. Chce być królem. No proszę bardzo, czy pan nie chce być królem?
Ależ na pewno tysiące poddanych. Dobrze, no to może, może pani nie chce zostać pani królową, uwielbianą przez tłumy?
Tak? Tak.
A ktoś jeszcze może chce? Zapraszam wszystkich naprawdę szybko, za darmo.
Adaś.
Proszę bardzo.
Czy jest ktoś gotów pójść za tym diabłem i osiągnąć władzę?
No zapraszam.
No słucham. Nikt nie słyszę żadnych głosów gotowych.
No tak szybko.
No tak szybko! Czy mamy iść dalej, diabły? Opuszczacie nas? Nie, widzę, że jeszcze jakaś pokusa.
Halo ludzie, kto chce być bogatym? O, o, widzę tam rączki jakieś, tak. Pieniążki, pieniążki, tak, tak, to jest to. Mogę za darmo uczynić was bogatym. Ozłocę was od stóp do głów. Żadnych zobowiązań, żadnej pracy. Kto pierwszy? Zapraszam. Tędy droga.
Żadnej odpowiedzialności.
Halo? Żadnej odpowiedzialności. Zapraszamy. Tak jest.
Diable drogi, w tym tłumie widzisz chociaż jedną podniesioną rękę?
Gdzieś tam była, tam, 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 daleko.
No ja nie widzę. To więc idźcie, diabły, w swoją stronę, a my idziemy w swoją. Idziemy za gwiazdą.
Niezdecydowani ci ludzie. Ale tam są lepsi. Tamtych rozsądniejsi, tak jest. Idziemy do nich.
To ja tych wszystkich rozsądniejszych zapraszam za nami, w stronę gwiazdy betlejemskiej.
Za mną, kamraci!
Kochani, drodzy ludzie, dzielnie opieraliście się diabelskim pokusom. Pamiętajcie, że droga do Boga, który narodził się jako mały Jezus, jest przed nami. I tylko na tej drodze człowiek może doświadczyć dobra, miłości, szczęścia, pokoju. Niczym niezmąconej radości. Pamiętajcie, że diabły to istoty przebiegłe, potrafią zasiać w sercu dużo zamętu i niepewności. Nigdy im nie wierzcie. Potrafią wyłącznie kłamać. Niczego dobrego wam nie dadzą. Tylko w Bogu znajdziecie dobro, prawdę i miłość. I ruszamy naszym orszakiem za gwiazdą betlejemską. Śpiewając kolędę wśród nocnej ciszy.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi.
Nocnej ciszy.
Wstańcie, pasterze, Bóg się nam rodzi. Czym Wybierajcie do Betlejem, do Betlejem pośpiewajcie, przywitać Pana. Chcecie, czy prędzej się wybieracie?
Do Betlejem
Do Betlejem,
przywitać Pana. Poszli znaleźć dzieciątko w żłobie, wszystkimi znaki danymi sobie,
Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali wielkiej radości. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali wielkiej radości.
Witamy w tym orszaku księdza dziekana Zbigniewa Pruchnickiego, panią burmistrz Hannę Kułakowską-Michalak i pana starostę Wojciecha Ołdakowskiego. I kroczymy. Jako pierwszy do stajenki podejdzie król, orszak króla Melchiora. Bardzo proszę, orszaku, przygotuj się. Ważne jest, aby orszak mógł godnie przejść ten odcinek, który dzieli go od stajenki, więc proszę Państwa.
Aby zbawić ludzkość.
Brawo, proszę. Dziękujemy królowi Melchiorowi i jego orszakowi. Każdy z orszaków, który, który przebył ogromną podróż przez cały świat, powinien być nagrodzony przez nas brawami. Jako, dru jako drugi...
Prosimy, aby orszak niebieski, nie aniołko, aniołki już muszą odejść, bo nie, jeszcze witamy króla Baltazara i orszak jego powita Boga swoim okrzykiem. Chrystus jest prawdą, w nauce i księgach Boża jest potęga.
Jezu, który jesteś królem wstępującym na ziemię, wyrażam Ci, składam Ci w hołdzie kadzidło jako wyraz mojej czci wobec Ciebie jako jedynego Boga.
Brawa dla króla Baltazara i jego orszaku. Właśnie złożone zostały dary przyniesione przez orszak króla Baltazara, kadzidło, który, które pięknie symbolizują afrykański kontynent. Orszak wita króla okrzyk, wita Pana Jezusa okrzykiem. Piękno stworzenia duszę odmienia. Wiecie, co krzyczycie.
Piękno stworzenia. Świat jest Boży. Boże Najwyższy i jedyny, który w osobie dziecka Jezusa przyszedłeś na ziemię dla zbawienia ludzkości, przyjmij to złoto jako mój dar dla Ciebie.
Brawa dla orszaku króla Kacpra. Moi drodzy, chwała Panu za to wydarzenie, za ten dzień, za wszystkich was, którzy przyczyniliście się do tego, że mogliśmy po raz pierwszy.
Moi kochani, zaczniemy może od tego, co najważniejsze, od urywka Ewangelii, którą czytamy dzisiaj w uroczystość Objawienia Pańskiego. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. Chwała Tobie, Panie. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei, za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: Gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie się ma narodzić Mesjasz. A ci odpowiedzieli mu: w Betlejem Judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsze spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wypowiedział się do nich, wy, wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy. A kierując ich do Betlejem, rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię. A gdy je znajdziecie, donieście mi, abym i ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego, Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste.
Teraz oddaję głos panu burmistrzowi.